Siemano, z tej strony Fifus. Słuchajcie, dzisiaj wam opowiem o bugu dropa, jak dropić itemy na Players 7, kiedy zabijamy potwory, które są na Players 1. O co tutaj chodzi, możecie nie znać tej terminologii. Players 1, Players 7. Mamy coś takiego w Diablo jak komendę Players. Jest to taka komenda slash players i cyferka od 1 do 8, którą możecie sobie na offline zmieniać poziom trudności. Działa to w taki sposób, że jeśli mamy Players 1, to tak jakbyśmy byli sami w grze na online na przykład. Jeśli mamy Players 2, to tak jakbyśmy byli w dwójkę graczy i tak dalej, prawda, aż do 8, czyli maksymalna ilość graczy w grze. Działa to tak, że mimo że jesteśmy sami, potwory są mocniejsze. Mocniejsze, mają więcej życia, dają więcej doświadczenia i mają lepszy loot. Lepszy loot przede wszystkim wiąże się z tym, że na wyższych ustawieniach tej komendy players, kiedy więcej jest graczy w grze, to maleje szansa na to, że potwór nie wydropi jakiegoś przedmiotu, tak? Załóżmy, że potwór ma pulę 5 przedmiotów, które może wydropić, 5 slotów. Na players 1 tam jest szansa, że nie wydropi przedmiotu w którymś slocie, nie wiem, 60%, tak? A na players 8 to już maleje do poniżej 5%, więc praktycznie po prostu będziemy widzieć więcej itemów. No łatwo to sprawdzić na przykład na krowach. Jeśli sami zabijecie krówki, no to tych itemów będzie dużo mniej na ziemi niż jeśli to robicie w jakimś party. No i słuchajcie, o co chodzi tutaj z tym bugiem. Mam zmienione trochę pliki gry, żeby wam zademonstrować, jak to można tutaj sprawdzić łatwo. Zabijemy sobie Travincal na Players 1. Jesteśmy na Players 1. I każdy członek rady powinien dropić potiony, Super Healing Potion, ale w małych ilościach. Zobaczmy to. Zobaczcie, zabiłem 3 członków rady, poleciały 3 potki łącznie. Czasami nie wypadnie żaden potion, czasami wypadnie jeden. To jest właśnie ten przykład, gdzie te potwory mają szansę na wydropienie. O, tutaj zobaczcie, jaki dobry drop. 4 potiony naraz z jednego. Czyli potwory mają szansę na wydropienie 5 potionów maksymalnie. No ale przez to, że to jest Players 1, szansa, taka statystyka no drop wynosi tam parędziesiąt procent, więc na każdy slot jest losowanie, czy ten item wypadnie, czy nie. No i jeśli losujemy, rzucacie 6 razy, nie wiem, monetą i szansa, że 6 razy pod rząd wyrzucicie, nie wiem, reszkę jest dosyć mała, nie? Czyli tak można porównać to do no dropa 50%.
Not here.
A gdy zabijemy radę na Players 7, wtedy ten no drop jest no, poniżej paru procent, więc praktycznie każdy członek rady powinien dropić 5 healing potionów. Zobaczcie. I oczywiście bijemy ich dłużej. Zauważcie, jak długo teraz zabijam w porównaniu do tego, co było wcześniej. No i popatrzcie, ile to jest potionów. Jak sobie odseparujemy trochę tych członków, Wyraźnie widzimy, przy pojedynczych zwłokach praktycznie zawsze jest 5 potionów życia. No jest tego sporo tutaj, nie? Na ziemi, no, niektórych nie widać. No dużo więcej niż wcześniej, prawda? To jest to sposób, dzięki któremu sprawdzimy, czy działa ten bug. I jak działa ten bug? No słuchajcie, walczymy z potworami na Players 1, tak? Spawnimy potwory na P1, czyli one mają życie, expa, <clears throat> dają nam po zabiciu, tak jakbyśmy byli sami w grze. Warto znać miejsca, w których już się spawnią potwory. Tutaj na przykład na Travincal podejdziecie w to miejsce i teraz już ta rada, ona już tam jest zespawniona, ona już jest ze statystykami takimi, jak mieliśmy komendę players, czyli normalny poziom zdrowia, nic nie zmienione. Wracamy do miasta, czekamy 5 sekund około, zmieniając w międzyczasie sobie komendę players 7. Chyba już minęło. Wracamy i zauważcie teraz. Zabijemy członków rady, będziemy ich zabijać bardzo szybko, tak jak za pierwszym razem na P1, a oni wydropią dropa jak na P7. Padają na 3 hity około.
I can't.
Czasami się może zdarzyć jakiś immune, akurat w moim przypadku na lightning czy coś takiego, ale no widzicie te dropy, widzicie tutaj te 5 potionów, to jest to, co chcecie widzieć, nie? To znaczy, że zabiłem radę na P1, a wydropiła itemy jakby była na P7. I uwaga, ten bug działa też na online, czyli można by było tutaj, dokładnie w tym miejscu, gdzie ja zostawiłem TPK, cofnąć się do miasta postacią i zaprosić znajomych team, żeby weszli do gry. Po tym jak wejdą, około te 5 sekund, prawda, mija i zabijamy radę. <clears throat> Słabą radę, z małym życiem i tak dalej, ale dropi nam tak jakby już była zespawniona razem z wszystkimi tymi 8 graczami na początku gry. Jeszcze raz zobaczcie. Players 1. Podchodzimy mniej więcej, tutaj już się zaczynają spawnić, wejdę troszkę dalej, żeby było dla bezpieczeństwa. I teraz załóżmy, że to jest gra online. Mówię na TeamSpeaku czy gdzieś na Discordzie. Wchodźcie, wchodźcie do gry. Pyk, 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 wchodzi 8 osób. Minęło 8 sekund. Dla mnie to jest tak, jakbym wpisał tą komendę P7. 5 sekund minęło, nie? Wchodzę. Może być więcej oczywiście, ważne, żeby nie za krótko. No i morduję sobie łatwą radę i lecą mi tutaj praktycznie Dropy z każdego max, nie? Te 5 itemów. Mega fajna sprawa. Ja jako speedrunner osobiście też szukałem zastosowań, jak to wykorzystać na speedrunie i pokażę wam takie przykładowe zastosowanie. Na przykład robimy speedrun. Aha, jeszcze jedna rzecz. Dlaczego ta metoda na TPK według mnie jest najlepsza? No załóżmy, że gracie postacią, która nie ma teleportu. Musielibyście wtedy teleportu w sensie skilla, nie? Do przemieszczania się takiego. Musielibyście wtedy zrobić coś takiego. Wchodzicie tutaj, zespawnieni, musicie wyjść z ich zasięgu, wpisać tą komendę, odczekać 5 sekund i wracać tam, nie? Zobaczmy. No działa. I w niektórych lokacjach po prostu no łatwiej się z czarodziejką, prawda, cofnąć, nawet tak jak teraz zrobiłem teleportem szybciutko i wpisać tą komendę jeszcze będąc gdzieś tam podczas walki, ale niektóre postacie mamy mniej mobilne i co ciekawe, zasięg tego, gdzie możemy postawić tego TPK, nie jest wcale taki duży. Inaczej może to bym <laughs> sformułował. Załóżmy, że tutaj to jest miejsce, ten łuczek powiedzmy z krwią. Jeśli tutaj wyjdziemy, oni się już tam spawnią, tak? Musimy wyjść za ten miejsce ich spawna, tak jakby ich rozładować, deload zrobić i wtedy wpisać to P7, poczekać 5 sekund, wrócić i oni wtedy będą dropić na tym P7, nie? Czyli no mniej więcej tutaj jest ta granica. A zobaczcie, gdy używamy metody na TPK, tak naprawdę, w zależności trochę od jakiego potwora akurat bijemy, <clears throat> ten zasięg nie obowiązuje.
Not here.
Nie chcemy mieć potworów przy TPK po prostu, popatrzcie. Czyli ja sobie mogę wejść nawet gdzieś tu i teraz, o fajnie, fajnie, ten jeden podszedł bardzo blisko, nie? Albo dwóch. Wpisuję players 7. Już minęło pewnie to 5 sekund. Wracam, no i zobaczmy tego loota z nich. Ten nie zadziałał, ten jeden mobek nie zadziałał, ten już tak. Ten już tak, ten tak. Ten tak. Czyli zauważcie, że dopóki potwór nie wejdzie nam bezpośrednio praktycznie na TPK, na radzie przynajmniej, to deload zadziała, tak? Czyli możecie tutaj przyjść sobie postacią inną niż czarodziejka. Załóżmy, że gracie, nie wiem, <laughs> nekromantą i postawić tego TPK dosłownie tutaj. Nie musicie wycofywać się tutaj na piechotę, wpisywać, czekać 5 sekund i wracać.
Tylko otwieracie sobie TPK, nieważne czy macie teleport czy nie, zajmie to tyle samo czasu. Czekacie te 5 sekund, wchodzicie, macie trawi na P7. Można to samo zrobić barbem, nie trzeba gdzieś uciekać, nie wiadomo jak daleko od nich, nie?
Impossible.
Żeby ich rozładować, można powiedzieć. Tak to będę nazywał. Czyli dlatego tą metodę polecam. Niektóre potwory mają bardzo daleki ten zasięg, w którym się już spawnią i trzeba ich rozładować, też trzeba daleko odejść. Na trawie to jest dosyć blisko. Zobaczmy sobie, pokażę wam dla przykładu może summonera. Odpalę tutaj ten czas, żebyście mieli tam odnośnik, jak już wejdę w tego TPK, ile czasu minęło, nie? Jesteśmy na P1, dobra, jest P1. I zobaczcie, wystarczy mniej więcej tutaj. Nie można za bardzo bliżej, gdzieś na tej odnodze już tutaj przy demonologu. Cofamy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Zabijamy go. I jest 5 potionów, to znaczy, że zabity był na P7. Padł na 3 hity. Ale zróbmy to dla pewności jeszcze raz, bo zauważyliście, że komendę tą P1 dosyć późno wpisałem. <clears throat> Wpiszmy ją jeszcze raz tutaj szybciej. Już na przykład w mieście, żeby nie było.
Not here. Hello.
On powinien spaść na jednego strzała, mi się wydaje. No i dla bezpieczeństwa gdzieś tutaj to mamy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Miał być 5 sekund, nieważne, może być więcej. Zabijam na hita, jest. Teraz na pewno było ok. Prawda, nie miał zwiększonego życia, bo wcześniej 3 hity to zajęło, więc on chyba był na P7. Przesunę jeszcze trochę tą kamerę, żebyście widzieli lepiej te komendy.
Yes.
A gdybyście to chcieli zrobić
Not here.
bez TPK, czyli po prostu wychodząc poza zasięg jego spawna, to zobaczcie, co się dzieje. Zespawniony. Odejdę gdzieś tutaj. Players 7. Czekamy raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Poczekam nawet dłużej dla pewności. Wracamy. I niestety wypadły dwa potionki, czyli był zespawniony na P1 i dropa też miał P1, a odeszłem, widzieliście, dosyć daleko. Tutaj na tych schodach byłem, nie?
Gdzie pod TPK nawet tutaj możecie otworzyć. Czyli ten krąg wokół niego dużo mniejszy. Ale i tak, no, przy radzie to praktycznie możecie stać obok potwora i sobie wejść w ten TPK i to zadziała.
I can't.
A na demonologu tutaj jakbyście to zrobili, to już jest za blisko i nie będzie to działać.
Impossible.
To się może przydać do szukania na przykład kluczy. Macie postać, która nie daje rady zabić go szybko na wyższym playersie. No to spawnijcie go na P1, wracacie się tepeczkiem do miasta w odpowiednim miejscu, zabijacie go na P7, macie dropa na P7, a jego poziom życia był cały czas niski, jak na Players 1. I tak samo na innych kluczach można to wykorzystywać na speedrunie, szczególnie pewnie Nihla, tak? Ale można się pokusić i wcześniej. Działa to również na bossach. Nie wiem, chodźmy sobie na Andariel. Przy czym Andariel nie mam zmodyfikowanych plików, więc sobie tego nie zobaczymy na przykładzie potionów. Muszę ją znaleźć. Wpiszmy sobie komendę players 1 i spróbujmy tutaj to zrobić. 8, 3, 4, około 5 sekund minęło. Poczekam dla pewności jeszcze dłużej, tak, nie musimy być jacyś bardzo efektywni tutaj w tym. No i nie żyje Andariel. Raczej była na P1 statikami zdjęliśmy jej życie bardzo mocno. Ale czy drop był P8? Tego do końca nie mogę w tym momencie sprawdzić. Nie? Musiałbym też zmieniać tam jej treasure class, żeby dropiła tylko potiony i wtedy byśmy mieli takie porównanie fajne znowu.
The Order welcomes you.
<clears throat>
Not in town.
No, metoda to została niedawno odkryta. W opisie wam rzucam też link do Reddita, gdzie to jest opisane, przy czym nie ma tam opisanej tej metody z portalem.
Good day.
Ja tam już napisałem do gościa, pokazałem mu te przykłady, że właśnie z portalem można wcześniej otwierać te TPki na speedrunach, to mega może być pomocne, bo podczas wchodzenia w TPK nam odlicza czas ładowania.
Good to see you.
Postacie, które nie mają mobility, teleportu, też mogą właśnie TPK-iem łatwiej wyjść spoza zasięgu tych potworów, żeby je rozładować i zmienić im ten drop na P7. Pamiętajcie, działa to też online. Jak to wykorzystać można online? Na przykład jedna osoba wchodzi do gry, tutaj spawni to Travincal, wraca się, spawni coś innego, pindla, krowy, trzeba by było przelecieć po całej mapie z krowami i zaprasza innych graczy do gry i wtedy te lokacje będą miały potwory z niskim poziomem zdrowia, takim zwykłym jakby był sam w grze, jeden gracz, a dropy będą miały <clears throat> P7, P7, P8.
No, myślę, że dosyć fajny ten bug. Ciekawe, że coś takiego cały czas się <laughs> odkrywamy w gierce, która ma już tyle lat. Wiedzieliśmy o odwrotnym tak jakby zastosowaniu tego na speedrunach, na przykład przy zabijaniu hrabiny, że można było ją zespawnić na wyższym playersie, po to, żeby na przykład zgarnąć sobie z niej expa, ale tuż przed jej zabiciem zmienić na players 1 i to działa też na wszystkich potworach w grze i to chyba działa instantowo. Możemy to sprawdzić w sumie, zobaczcie. Zrobimy to na Travincal. Wejdziemy na P7 na Travincal i zmienimy P1 podczas walki dosłownie. Zobaczymy, ile dropnie tych potionów z nich. Jak widzicie, są na P7, dłużej padają, dużo, dużo dłużej niż wcześniej. Zmieniam na Players 1
I can't.
i dropią dropa na P1. Od razu, nie trzeba w ogóle oczekiwać na nic, nie? Na hrabinie to się wykorzystywało na speedrunach w ten sposób, że no zabijaliśmy ją na P8, dawała nam dużo expa, a na P1, inaczej spawniliśmy ją na P8, żeby miała dużo expa, ale tuż przed jej zabiciem zmienialiśmy na Players 1 po to, żeby ona dropiła więcej run. Na ustawieniu P1 hrabina ma największe szanse na runy. Po prostu itemy inne nie mogą zastąpić tych runek z dropa i mamy większą szansę na runy, na więcej run.
Not in town.
Możecie to sobie sprawdzić w każdym kalkulatorze dropa. Może na im wyższy players, tym gorszy drop jakiejś tam konkretnej runy na hrabinie będzie. Czyli na odwrót to działa instantowo. A kiedy chcemy sobie dropa poprawić, a zostawić słabe potwory, musicie wyjść spoza ich tak jakby zasięgu, zrobić to rozładowanie. Polecam TPK. Tak to właśnie działa. Fajna sprawa. Jeśli film Wam się podobał, zostawcie tutaj łapkę, wbijajcie na mojego Twitcha, Twitch TV Fifus92, gdzie streamujemy sobie Diablo. Niedługo zrobimy właśnie speedrun Uber Paladyna, spróbujemy wykorzystać tą nową wiedzę, żeby wydropić szybciej klucze, bo ponieważ na klucze w takim speedrunie zazwyczaj, żeby znaleźć komplet do Uber Tristram, schodzi około 2 godzin łącznie. Zależy od RNG, ale właśnie my sobie to RNG będziemy może poprawiać. Trzymajcie się, do zobaczenia. Hej.